Bezpieczny kredyt dwa procent już od kilku dobrych tygodni, nawet już i miesięcy obowiązuje, pojawił się i o tym, jak zmienił lubelski rynek, to nas najbardziej interesuje. Porozmawiamy z ekspertem do spraw nieruchomości i kredytów hipotecznych. Naszym gościem jest pani Iwona Paradowska-Łukawska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się zmieniło? Ceny troszkę podskoczyły, czy nie?
I jeszcze są nieruchomości, czy już nie ma?
To od początku. A od ostatniego pół roku ceny nieruchomości wzrosły od kilku do nawet kilkunastu procent. No więc zdecydowanie ceny nieruchomości wzrosły i jest to spowodowane przede wszystkim większym popytem, czyli większą ilością poszukiwanych nieruchomości. Natomiast te poszukiwania są spowodowane nie tylko kredytem dwa procent, który wszedł z dniem pierwszego lipca, tylko również kilkoma innymi czynnikami.
Jakimi?
W pierwszej kolejności poprawą nastrojów, bo weźmy pod uwagę, co się stało przez ostatnie półtora, dwa lata. Mieliśmy wojnę na Ukrainie. Trochę się do niej przyzwyczailiśmy.
Jest nadal.
Tak, ale niestety się trochę do niej przyzwyczailiśmy. Kolejna rzecz, COVID. Również się do niego przyzwyczailiśmy, troszeczkę go ogarnęliśmy. Kolejna rzecz, przypominam, że w związku z olbrzymim wzrostem stóp procentowych zdolność kredytowa, kredytowa klienta była absolutnie masakrycznie niska. A przypomnę, że w czerwcu tego roku Komisja Nadzoru Finansowego zmieniła rekomendację S, poprawiając w tym momencie zdolność kredytową o dobre trzydzieści procent, bo zmniejszyła bufor do wyliczenia zdolności kredytowej o dwa i pół procent w dół. No więc jeżeli weźmiemy pod uwagę tych kilka argumentów, no to wszyscy, czy ci, którzy liczyli na kredyt dwa procent, czy również ci, którzy mogą liczyć na standardowy kredyt albo po prostu kupowali za gotówkę, ruszyli.
Ruszyli. Jak to wpłynęło na rynek? Jeszcze są mieszkania nowe, stare, które bardziej cieszą się większym zainteresowaniem, cieszyły przez ostatnie tygodnie?
Mieszkania jeszcze są, ale jest ich zdecydowanie mniej.
Mniej.
Idealnym przykładem jest tutaj, e, są tutaj wartości na przykładzie rynku pierwotnego. Rok temu, e, właściwie może inaczej, w sierpniu tego roku deweloperzy, również lubelscy, sprzedali o trzydzieści do czterdziestu procent więcej nieruchomości niż rok temu, a wypuścili na rynek nowych ofert o trzydzieści procent mniej.
Czyli zdecydowanie. A jak to wpłynęło na przedział cenowy za metr kwadratowy mieszkania nowego i tego też, które już od wielu lat jest na rynku, ale mówimy o tym rynku tutaj ścisłym, czyli centrum Lublina.
Mhm. Ha, tutaj bardzo dużo zależy od lokalizacji i od standardu nieruchomości. Mówimy teraz o rynku pierwotnym. Możemy tu mówić o cenach od ośmiu i pół tysiąca złotych do nawet kilkunastu, ale przypomnę, że jest to stan deweloperski, więc musimy do tego dołożyć dobre dwa tysiące złotych na metr kwadratowy, aby je odpowiednio wykończyć i się wprowadzić.
Kilkunastu to mnie przeraziło. Ilu znaczy?
Mhm.
Jakie to są rekordy?
Nawet
Piętnastu.
Nawet piętnastu.
piętnastu, jeżeli chodzi o ścisłą, ścisłe centrum w najwyższych lokalizacjach, na, na najwyższych piętrach, gdzie jest piękny widok i duże tarasy.
No właśnie, mamy też dużo tych jednak lokalizacji, tych, bo są też na obrzeżach miasta. Są także bloki, które już od wielu lat funkcjonują. Ktoś chce zmienić, na przykład sprzedać tę nieruchomość. Jak te ceny, jak widełki wyglądają, jeżeli chodzi o wtórny rynek?
Rynek wtórny również tutaj sporo zależy od roku oddania do użytkowania. Wielka płyta będzie tańsza o, o około półtora, dwa tysiące złotych na metrze kwadratowym niż, niż mieszkania z nowego budownictwa. Jeżeli chodzi o nieruchomości w topowych lokalizacjach, to już jest zupełnie inna bajka. Jeżeli chodzi w każdym bądź razie o rynek wtórny, Czechów, L S M, Czuby, o takie standardowe, powiedziałabym, osiedla sypialniane Lublina, jest to przedział w okolicach siedem dziewięć tysięcy złotych za metr kwadratowy, w zależności od standardu, wysokości, czy jest winda, czy nie ma windy i tego typu, widoku z okna, tak, tego typu elementów.
Ten widok się któryś raz już pojawił, na to bardzo zwracają też osoby kupujące.
Zdecydowanie. Ja nie chciałabym mieszkać w mieszkaniu, gdzie mam wiatę śmietnikową pod, pod oknem.
Mhm. Czyli tutaj centrum, na, żeby było zielono, pewnie to przede wszystkim.
Już na koniec, bo musimy powoli kończyć. Dlaczego warto rozważyć ten kredyt dwa procent? Dlaczego warto tę opcję rozważyć?
Jest on zdecydowanie na bardzo, bardzo preferencyjnych warunkach. Jeżeli mamy, przypomnę, Komisja Nadzoru Finansowego wprowadziła obowiązek posiadania wkładu dziesięć procent, tak? Minimum dziesięć procent, zarekomendowała dwadzieścia procent. W przypadku kredytu dwa procent mamy połączenie dwóch, e, dwóch produktów, w tym między innymi gwarancję B G K, gdzie młody człowiek, który nie ma wkładu własnego, tak, bo jeszcze dopiero wchodzi w życie, musi odłożyć na notariusza, tutaj już nie ma P C C, ale jednak taksę notarialną musi zapłacić, być może agencja nieruchomości, no pewne środki musi jednak mieć, to w przypadku kredytu dwa procent może zawnioskować bez wkładu własnego albo dużo, dużo mniejszego, więc to jest pierwsze primo.
Doskonała, mhm, doskonała propozycja.
Mhm.
Drodzy Państwo, bardzo dziękujemy za tę dawkę porad i tę motywację do tego, żeby jeszcze jednak spróbować poszukać, jeżeli ktoś z Państwa szuka takiego mieszkania.
Dziękuję.
A drodzy Państwo, dla Was teraz propozycja. E, propozycja smakowa, makaron, dość mocny. Za chwilę Państwo się przekonają, taki z procentami. Proszę zobaczyć.